Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dalszym ciągu będę się zajmował tematyką sprowadzanych aut z Niemiec. W tym filmie chciałbym omówić procedurę sprowadzenia auta z Niemiec. A więc wygląda to tak. Załatwiamy formalności w Niemczech, czyli pierwsze formalności należy zacząć już w miejscu zakupu samochodu w Niemczech. Musimy zebrać wszystkie dokumenty, umowę kupna pojazdu, kartę pojazdu, brief. Musi być dostarczona przez sprzedającego razem z pojazdem. Sprzedający powinien przekazać dwa dokumenty, odpowiednik karty pojazdu i dowód rejestracyjny. Potwierdzenie wyrejestrowania pojazdu, zwane Abmeldebescheinigung, będzie razem z pojazdem lub do odebrania w Urzędzie Komunikacji, jeżeli pojazd nie został wyrejestrowany wcześniej. Niektóre miasta niemieckie zamiast wyrejestrowania dają w briefie tylko pieczątkę. Kiedy już będziemy mieli wszystkie papiery, idziemy do niemieckiego Wydziału Komunikacji, gdzie składamy dokumenty i wykupujemy tablice eksportowe. Żółte albo czerwone, to w zależności na ile dni będą ważne, oraz ubezpieczenie. Koszty to 5-dniowe ubezpieczenie OC plus tablice eksportowe żółte kosztujące około 80-100 euro i nowy brief to koszt około 50-60 euro. No i na tym koniec formalności w Niemczech. Kolejne formalności czekają na nabywcę w Polsce, czyli potrzebujemy umowę kupna-sprzedaży, potwierdzenie wpłaty akcyzy, dokument potwierdzający uiszczenie podatku VAT lub jeżeli od handlarza kupujemy, no to tam jest już faktura marża, że tak powiem, niemieckie dokumenty, czyli dowód rejestracyjny, kartę pojazdu, brief, dokument stwierdzający przeprowadzenie badań technicznych, ale to i tak będziemy musieli w Polsce i tak na nowo, że tak powiem, przeprowadzać badanie techniczne, bo takie są przepisy głupie, że i tak musimy tam wykonać przegląd techniczny, tam potwierdzający tam warunki techniczne samochodu, tam masy pojazdu, długość, tam pojemność silnika, jaka norma emisji spalin i przetłumaczone powiedzmy z WIN-u. Oraz tłumaczenie niemieckich papierów dokonywanych przez tłumacza przysięgłego. No, tłumaczenie można wykonać w cenie od około 20-30 zł za stronę, w zależności od oczekiwania. I później idziemy do urzędu celnego. Należy złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia, zapłatę akcyzy. Potrzebne nam będzie ksero briefu, przeglądu technicznego, dwa wypełnione formularze oraz dowód wpłaty wyliczonej przez urząd celny akcyzy.
Akcyza jest zależna od pojemności silnika, czyli do 2000 cm3 wynosi 3,1% ceny pojazdu, a ponad 2000 cm3 18,6% ceny pojazdu. Czas oczekiwania to od ręki lub do kilku dni. Potem udajemy się do urzędu skarbowego załatwić sprawę z podatkiem VAT, ale jeżeli kupujemy od handlarza, że tak powiem, no to już nas to nie interesuje, bo mamy już te papiery, większość tych dokumentów już jest załatwiona, mamy po prostu komplet i możemy iść od razu do Urzędu Komunikacji. No i w Wydziale Komunikacji składamy wniosek o zarejestrowanie, dowód własności pojazdu, dowód rejestracyjny, jeżeli pojazd był zarejestrowany, lub dokument stwierdzający rejestrację pojazdu za granicą wydany przez organ, tablice rejestracyjne, jeżeli auto przyjechało na kołach, lub tam oświadczenie, że na lawecie przyjechało. Wyciąg ze świadectwa homologacji lub odpis decyzji zwalniającej pojazd, jeżeli to pojazd nowy z salonu, ale to raczej nie będzie mało osób dotyczyć, bo raczej się nie opłaca sprowadzać nowych samochodów. Dowód odprawy celnej przewozowej, dokument odprawy celnej przewozowej, zaświadczenie wydane przez właściwy organ potwierdzające uiszczenie podatku od towarów, usług i VAT, dokument potwierdzający zapłatę akcyzy, dowód wpłaty na Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w kwocie 500 zł i zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego, jeżeli jest wymagane lub się skończyło. No ale to i tak nas wyślą, żeby tam ustalić po prostu dane techniczne samochodu. No i to by było na tyle. Także w kolejnym odcinku będziemy analizować następne sprawy dotyczące samochodów z Niemiec oraz będziemy omawiać jakieś różne modele, które są warte uwagi. Dziękuję, pozdrawiam.